Widzicie tą małpkę na środku? Słuchaj, bo nie uwierzysz. Cześć, witam Cię na moim kanale i trzymam mikrofon, żeby mi się tutaj nie ocierał. Muszę jakoś wykombinować, w jaki sposób najlepiej będzie z niego korzystać. Ale jesteśmy, ja i Wy, jesteście razem ze mną w moim wiatrołapie. Tutaj mam lustro, tutaj mam szafę, tam mam drzwi na pokój, pokoje. W każdym razie w tym miejscu, w tym pomieszczeniu już byliście u mnie przy okazji przymierzania ubrań z Psiunio i myślę, że <laughs> część z Was może go kojarzyć, większość pewnie nie. W każdym razie mam tutaj paczkę z Answear. Zamówiłam kilka rzeczy, pomyślałam, że może chcielibyście razem ze mną przymierzyć go, go, je. Pierwszą rzeczą, jaką wyjęłam, jest to pasek. Brązowy pasek damski, skórzany. Ma tutaj taki wieszaczek, no ale niestety nie będę mogła go wykorzystać, tego wieszaczka. I zobaczymy od razu, to jest rozmiar M i on jest z Medicine. Ma taką, o, może w ten sposób, taką klamrę i jest brązowy. To jest taki, taka, e, taki brąz z odrobiną wiśni. Przynajmniej w tym oświetleniu, to jest oświetlenie neutralne. Pod spodem jest taki typowy brąz, a tutaj mam wrażenie, że on ma odrobinę, odrobinę borda w sobie. Zobaczymy. Yy, i tak, jak większość rzeczy zamawiałam po prostu spontanicznie, nie mierząc. I w sumie nawet nie wiem, tak! <laughs> Zapnę się na ostatnią dziurkę. <laughs> No to dobrze. Nie wiem, czy to tutaj widać. Oczywiście nie włożyłam w szlufki, włożyłam w biodra mniej więcej na wysokości bioder. A jeżeli mam spodnie dzisiaj z wyższym stanem, w sumie mam, mam szlufki, no, nie chce mi się przeplatać, ale ten z wyższym stanem też będzie ok. Ok. To już na kilka dziurek. Mam tutaj e, lustro, mówiłam Wam. Wygląda fajnie. Brązowy, elegancki, ładny. Nie wiem, jak się pokazuje paski. W każdym razie wygląda ładnie. Najważniejsze, że nie jest za długi, że nie trzeba go tu owijać. Jest spoko. dziewięćdziesiąt złotych, osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Skórzany, brązowy, spoko. Zostaje u mnie. Drugą rzeczą, jaką wyjęłam, jest to koszula. I to jest również koszula z Medicine i to jest rozmiar S.
I to jest koszula na krótki rękaw. Taka botaniczna. <gasps> Spójrzcie. Widzicie tą małpkę na środku? Tylko boję się, że będzie za krótka na mnie. Dobra, przymierzam i zaraz Wam się w niej pokażę. To jest chyba moja najkrótsza koszula, jaką mam. Jest dosyć szeroka, ale z drugiej strony tutaj ma tak wąsko. Ale jak podniosę ręce, to chyba mi nie widać ciała. To są spodnie z wysokim stanem, one są w talii. No, trochę ciała mi widać, ale raczej nie podnoszę aż tak wysoko rąk, a zwłaszcza nie przy ludziach. Jeżeli chodzi o kołnierzyk, to jestem w stanie się z nim zapiąć. Byłabym, gdybym chciała, ale nie chcę, bo ja nie lubię mieć zapiętych guzików pod szyję. Tylko jak ona wygląda? W sensie, czy mi się podoba. Ona robi tutaj taką objętość, nie podkreśla talii, ale podkreśla tyłek. Tak, to jest sto procent wiskoza, więc u mnie zostaje taka botaniczna. To jest jedna z dwóch moich koszul botanicznych z Medicine. Drugą mam, chyba Wam jeszcze nie pokazywałam, ale mam ją w praniu. I tu jest jakiś coś pawiopodobnego. Nie wiem, czy to jest paw, czy to jest jakiś rajski ptak. W każdym razie z tyłu małpka bardzo się identyfikuje <laughs> z tą koszulą. Jest spoko. Krótka, krótki rękaw. Zazwyczaj mam takie, które zasłaniają mi tyłek, z przodu mogę sobie włożyć je w spodnie, ale taka krótka też jest spoko, nie muszę się stresować, nie muszę, nie będę musiała w teorii się stresować tym, czy ładnie ją włożę do środka. Jest spoko, podoba mi się. Następne. O! Zanim przejdę do ostatniej, najfajniejszej rzeczy, mam tutaj drugi pasek, tym razem czarny i on jest też z Medicine. Prawdopodobnie. I też M K. Tak, on też jest z Medicine. Jeżeli chodzi o klamrę, gdzie jest ten mój pierwszy? Są błyszczące. Miałam nadzieję, że on będzie bardziej matowy. I klamra jest dużo mniejsza niż ten brązowy. To jest brązowy, jak widać to jest czarny. Chodź tu. Klamra jest inna, ale nie miały być identyczne. To nie jest ten sam model. Czarny jest węższy. Aha, i ten ma, zobaczcie, takie kółeczko. Tutaj. To może wyglądać fajnie w momencie, kiedy to nie będzie wyłącznie pasek służący do przytrzymania spodni.
Yy, chodzi o to, że jeżeli będzie to pasek, który będzie w spodniach, w których koszula będzie w środku, to będzie miało fajny taki biżuteryjną wstawkę w postaci właśnie tego guziczka, który jeszcze podkreśli talię, powiedzmy, nie? W teorii. Znowu nie wkładałam w szlufki, ale sprawdzam, że długość również jest ok. Mam tutaj jeszcze dwie, trzy dziurki w zapasie, może nawet więcej, gdybym spięła faktycznie. I czarny, jak to czarny, klasyczny, błyszczący. Trochę mi przeszkadza to, że jest błyszczący, ale jest gładki. Nie widać tej stru- struktury skóry, tak jak w tym brązowym. On jest taki tłoczony, no, że to bardziej wygląda jak skóra, nie? Taka stereotypowa. A ten jest jednak gładszy, ale też widać taką skórę. Spoko. Przede wszystkim potrzebowałam pasków, bo nie mam pasków w domu. Okazuje się, że nie mam, że mam tylko takie parciane, materiałowe, no takie, które się chowa, a nie wystawia na zewnątrz. Dobra, i ostatnia rzecz, która była w sumie przyczyną tego, że kupiłam, zrobiłam to zamówienie. I to jest z Answear Lab. No, to są takie buty, buty. No nie powiem, że zimowe. Chociaż ja je będę traktowała jako typowo zimowe, ale one nie mają w środku ocieplenia. Mają taką wyściółkę materiałową, tam nie ma kożuszka. Ale, jak wiecie lub nie, ja jeżdżę samochodem. Ja nie chodzę w śniegu. Jeżeli chodzę w śniegu, to chodzę tylko na spacer z psem, a na spacer z psem mam takie, powiedzmy, trapery, które są już poświęcone do tego, żeby chodzić po błocie, po trawie i tak dalej, ale w nich nie wychodzę do ludzi. A potrzebowałam jakichś eleganckich butów, takich na dwór, nie? W sensie, no, do ludzi. I wybrałam takie zwykłe na wyższej podeszwie, bo jestem kurduplem, czarne i to też skóra. I zależało mi na tym, żeby sznurowanie to jak sznurowanie, żeby coś tutaj było, ale przede wszystkim, żeby był zamek. I oczywiście wybrałam swój rozmiar standardowy i nie mierzyłam długości wkładki. Więc zobaczę. W ogóle docencie moje skarpetki. <laughs> Nie widać? Nie wiem, czy widać, czy nie. W każdym razie są w liście monstery. Jestem dzisiaj botaniczna i są niebieskie. Pierwszy założony, zakładam drugi. Od razu jestem wyższa. No te dwa trzy centymetry spokojnie.
Drobną chwilę później musiałam zająć się tym, żeby, żeby poluźnić trochę te sznurówki, bo yy, jedna była cie-, ciaśniej zawiązana, albo mam jedną grubszą nogę. Jedno z dwóch. Buty wyglądają tak. To są takie zwykłe, proste, można powiedzieć wojskowe, chociaż nigdy w wojsku nie byłam. Ale fajne. Czarne. Wyższe, jeżeli chodzi o zginanie się, to są miękkie. Jeżeli chodzi o długość, spokojnie stopa mi tam się rusza. Na grubszą skarpetkę będzie spoko. Myślę, że to jest taki mój standardowy rozmiar trzydzieści dziewięć i mniej więcej trzydzieści dziewięć jest to wkładka standardowa, więc nie trzeba brać mniejszej, większej. Jest spoko. Fajne są. Podoba mi się. I oczywiście też się błyszczą, ale do czarnych butów czarny błyszczący pasek i będzie git. A teraz taki bonus, bo w sumie to było zamówienie z Answear, całość. Mam tutaj bałagan straszny, na niego nie zwracajcie uwagi, ale tak sobie pomyślałam, że pokażę Wam bonus, jeżeli już jesteśmy w takich botanicznych y, strojach, to y, nie wiem, czy oglądacie innych y, youtuberów, no innych to na pewno można nazwać youtuberów, mnie to tak średnio, y, roślinnych. W każdym razie y, Magda, którą oglądam, y, Magda z kanału DajBadyla, Magda y, Szczekutek, dała ostatnio, miała, miała ostatnio współpracę z polską marką modową i ja kupiłam za jej poleceniem z tej strony. Nie rozmawiałam z nią bezpośrednio, po prostu oglądałam film. To jest... Aha, strona, strona. Studio Dlaczego Tak? I to jest takie... Jak to się nazywa? Brakuje mi słowa. Kimono. O, to jest kimono. To jest kimono, które naz-, któro, <laughs> kimono, które nazywa się Tajwan. I ono jest w storczyki. Ja za storczykami nie przepadam u siebie, bo u mnie nie przeżywają zbyt długo, ale bardzo lubię kwiaty storczyków, lubię ten wygląd, yy, więc teraz mi się trochę mielę z koszulą, ale polska marka, jeszcze jest pasek, ale już nie dam rady tego winąć. To jest takie kimono, w tym momencie sięga mi poniżej połowy łydki, prawie sięga mi do butów. Może dam radę się odsunąć <laughs> na tyle. Tu już są schody. Schody, drzwi. Yy, I to jest takie. To może być jako szlafrok. To może być jako sukienka. Jakoś to tak ładnie wystylizować. Jeszcze nie miałam na sobie. Nie było takiej okazji, tym bardziej, że jest chłodniej, a to jest sto procent wiskoza. Więc bardzo fajny materiał. Bardzo Obiecująca marka odzieżowa. O, spójrzcie, jakie głęb- szerokie korzenie. Korzenie, kurde, co ja mam z tym? Spójrzcie, jakie szerokie rękawy. O, w ten sposób powiem. I, i polecam. Ładnie wykonane, spójrzcie. Takie, i te kwiaty. Super. Dobra. Ze mnie modowa youtuberka jak z nie wiadomo czego, co. Wiecie, o co chodzi. W każdym razie taki, teraz stoję pod światłem samym, taki szybki haul zakupowy, można tak to nazwać. Trzymam kabel od mikrofonu, bo mi się dynda i robi hałas i mam nadzieję, że w miarę dzięki temu nie będzie tych różnych przebić. I tak. Teraz mam straszny bałagan tam. Może odwrócę trochę. Może teraz e, będę na tle szafy. Podoba mi się to kimono, podoba mi się to koszula, podoba mi się te buty, mi się też podobają. Teraz jak ta modelka z Zary, nie? <laughs> W dziwnych pozach. Nie, spoko, spoko. Fajne buty, mocne. Polecam. Do tych wszystkich rzeczy dam Wam linka w opisie. Nie mam z tego absolutnie nic. Nie wiem, czy ktoś będzie zainteresowany ubrać się w takie rzeczy, co mi podpasowały. W każdym razie polecam. Podobają mi się ta koszula. Myślę, że będzie na stałe u mnie. Z tym kimono to jest więcej zabawy, bo jednak długie, no na spacer z psem nie wezmę. Może jakąś, na jakąś imprezę jako sukienkę. Kto wie. Dobra. Napiszcie mi, czy coś Was z tego zainteresowało. Napiszcie mi coś miłego i widzimy się następnym razem. Cześć! Słuchaj, bo nie uwierzysz. Zdążyłam się przebrać z powrotem w koszulkę, w której byłam cały ranek. Wrzuciłam koszulę do prania, na, wiecie, na ręczne pranie. Założyłam kapcie i chodzę. I coś mnie uwiera. I tak zaglądam. Zdjęłam kapcie, przetarłam ręką po skarpetce i spójrzcie, znalazłam coś takiego. To jest taki okrągły, okrągły znaczek, nie? Tak myślę, co jest, od czego to jest? I odłożę to teraz. Przejrzałam tutaj z przodu, z butów. Nie ma tych takich, wiecie, jak są w trampkach na przykład, nie? Ale z zewnątrz, z wewnątrz są. Tutaj są bardzo ładne takie, nie wiem, czy to widać, czy to nie widać. Dokładnie takie same blaszki są. Z jednej i z drugiej strony w bucie. No tego za bardzo nie ma jak odchylić, bo tu jest nosek przyklejony, ale No ale widać, widać, że te blaszki są. A spójrzcie na drugiego buta. Drugi but ma część, a część nie ma. Z tej strony są, z tej strony nie ma. Z przodu tak samo. No wkurzyłam się. Wkurzyłam się. I nie zostawię tych butów, nie zatrzymam ich. Mimo że one były na dużej promocji, ale nie było napisane, że to jest towar niepełnowartościowy. Było napisane, że jest promocja. No ale gdybym wiedziała, że kupuję towar niepełnowartościowy za pół ceny, to zastanowiłabym się, czy chcę kupić towar pełnowartościowy, czy nie. Ale ja kupowałam towar pełnowartościowy za pół ceny, czy tam minus trzydzieści procent, już nie pamiętam. W każdym razie to nie jest to, co oczekiwałam, że dostanę, więc zwrócę ten towar. No i myślałam, że, bo dzisiaj jest wtorek, myślałam, że ten film zobaczycie w czwartek, ale zobaczę, zrobię taki przegląd. Jeżeli do czwartku się wszystko wyjaśni, to Wam... No do czwartku nie, to jutro by musiało się wy, wyjaśnić, żebym zdążyła to w czwartek zmontować. Ale dobra, jestem zła, ale yy, zwrócę to. Nie będę, nie będę chodzić w butach, które są niepełnowartościowe, które mają uszkodzone te wejścia na, yy, na sznurówki. Nie chcę. To są skórzane buty. Chciałabym, żeby one były zabezpieczone tak, jak powinny. Yy, I je po prostu to załaduję i poczekam na kuriera, mam nadzieję. Mam nadzieję, że nie będę muszę, musiała jakoś kombinować z tym. Dobra, yy, już się pożegnałam, ale po prostu yy, chciałam coś takiego nagrać, dograć. Mam nadzieję, że światło jest w miarę okej, bo jeszcze nie ogarnęłam, jak tu fajnie nagrywać. Aha, ustawienia na pewno są inne, bo nie zmieniałam I S O. No i nie kupię butów znowu na Answear. Pierwszy raz to zrobiłam i chyba raczej nie powtórzę. No chyba że kupię jakieś inne, ale myślę, że już wolę się przejść do sklepu normalnie, nie wiem, w C C C są różne promocje i tam kupię, przymierzę, sprawdzę. Szkoda, bo mi się naprawdę podobały. No ale nic. A może zmontuję i po prostu wyślę Wam, napiszę na końcu, jak to się wynikło. Dobra. Straciłam humor, ale koszula jest fajna, ym, paski są fajne i to tyle. Buty były fajne, aż mnie zaczęły uwierać w stopę. Trudno. <laughs>